Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku po raz kolejny otwieramy dziesięć saszetek z naklejkami z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jak zapewne wcześniej oglądaliście odcinki, e, widzieliście, że szukam głównie tutaj naklejek Milanu. Brakuje mi jeszcze kilku sztuk, żeby mieć, e, komplecik. Tak więc otwieramy. No i oczywiście jak wpadną jakieś naklejki, e, z topowymi zawodnikami, to też sobie je gdzieś tutaj na boczek odłożymy. No i pierwsza saszetka. Mamy Stigre, Ayala i Cruz. I jest Milan, Bakayoko i Bennacer. Pięknie. Jest pierwsza sztuka. Pierwsze dwie naklejki. Następnie mamy tutaj piłkę z Bayernu, Die Bayern, Trilos. Tu nie będę strzelał, jaki to zespół. I Atletico, Llorente i Griezmann. Kolejna saszetka. I mamy Manchester City, Ederson i Steffen. Następnie piłka z Borussii Dortmund, B V B. Juventus, McKennie i Rabiot. Z Brazylii mamy Richarlison i Vinicius Junior. Villarreal, Trigueros i Iborra. Ponownie Manchester City, Mahrez i Rodri. I Milan, pięknie. Z tym, że to jest powtórka, Zlatan Ibrahimowicz i Olivier Giroud. Ale super, druga naklejka z Milanu wpadła. Atletico, Oblak i Lecomte. Pedri, Rising Star Barcelona i Rising Star z Szachtara Trubin. Teraz mamy Paok, Paszalakis i Żiwkowicz. Z Włoch Barella i Jorginho. Borussia Dortmund, Thorgan Hazard i Youssoufa Moukoko. Koszulka Manchesteru City. I z Anglii mamy Walkera i Shawa, Luke Shaw. Piąta naklejka, piąta, przepraszam, saszetka z naklejkami.
I jest gwiazda Salah z Liverpoolu. Następnie logo tutaj Beach Soccer World Cup Russia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Z Paris Saint-Germain Rafinha i Wijnaldum. Rising Star z Borussii Jude Bellingham. I również z Bayernu Rising Star Jamal Musiala. Połowa otworzona, połowa przed nami. I patrzcie, jaka gwiazda wpada nam. Cristiano Ronaldo na naklejce razem z Edinsonem Cavanim. Też sobie ją tutaj umieścimy. Ponownie wpada Barella i Jorginho z Włoch. To samo Moukoko i Hazard. Z Barcelony Ter Stegen i Neto. I Argentyna Acuña Rodriguez. Koszulka Atletico. Z Paoku Crespo i Ingason. Chelsea Kovacic Mount. Dikefalos Touvorra. Nie wiem, czy to nie będzie piłka z Paoku, ale to jest oczywiście strzał, nie jestem pewny. Z Włoch Belotti i Federico Chiesa. Manchester City Bernardo Silva i Jack Grealish. I jeszcze raz City Zinchenko i Torran i Ferran Torres. Z Realu Marco Asensio i Luka Modric. Logo Juventusu i z boka mamy Obando i Briasco. Ponownie mamy Paok, Vieirinha i Douglas Augusto. Tutaj mamy Mistrzostwa Świata siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt osiem. Rising Star z Liverpoolu Curtis Jones. Logo Interu i dwie gwiazdy z Paris Saint-Germain Mbappe i Neymar. No i została nam ostatnia saszetka. Z Palmeiras Jorge i Gustavo Gomez. Villarreal Dia i Gerard Moreno. Chelsea Kovacic Mount, powtórka. To też jest powtórka piłki. I z Liverpoolu jeszcze Henderson i Curtis Jones. Tak więc jeżeli chodzi o naklejki Milanu, dwie sztuki wpadły.
Bennacer, Bakayoko i na drugiej Ibra i Giroud. Jeżeli chodzi o takie gwiazdy światowego futbolu, to Cristiano Ronaldo z Cavanim na naklejce i z Paris Saint-Germain Mbappé i Neymar. Tak więc, moi kochani, no myślę, że unboxing udany. Dwie naklejki Milanu wpadły. Napiszcie, jak to u Was wygląda, czy też zbieracie tą kolekcję, ile Wam brakuje. No i co, ja się będę żegnał. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.